Witaj rodzicu, nazywam się Anna Władysiak i jestem neurologopedą. Opowiem Ci o tym, na co zwrócić uwagę przy wyborze łyżeczki i kubka dla Twojego malucha, kiedy rozpoczynasz rozszerzanie jego diety. Dzięki temu zadbasz o prawidłowy rozwój jego aparatu mowy. Obecnie zaleca się, aby rozszerzanie diety rozpocząć po ukończeniu szóstego miesiąca życia. Musimy jednak obserwować swojego malucha i ocenić, czy jest już na to gotowy. Specjaliści wymieniają pięć cech gotowości. Umiejętność samodzielnego siedzenia lub z niewielkim podparciem, zainteresowanie dziecka naszym jedzeniem, zanikanie odruchu wypychania, czyli wymiatanie językiem na zewnątrz wszystkiego, co znajdzie się w buzi, umiejętność chwytania, upuszczania i wkładania przedmiotów, później jedzenia, do ust. Ostatni to gotowość do nauki żucia i przeżuwania, którą zaobserwować można niestety dopiero w trakcie pierwszych prób rozszerzania diety. Dziecko podejmuje próby ruchów żuchwą, jest w stanie przytrzymać nieco dłużej pokarm w jamie ustnej. Łyżeczka, czy pierwsza, czy kolejna, przede wszystkim powinna być wykonana z bezpiecznych materiałów. Ważne też, aby nie przyjmowała zapachów jedzenia i środków, którymi będziemy myć naczynia malucha. Na początek można wybrać niewielką, płytką łyżeczkę. Początkowo nie zależy nam przecież na nakarmieniu dziecka, lecz stopniowym wprowadzaniu nowych smaków i struktur. Łyżeczka powinna być twarda, tak aby nie nadawała się do ssania. Musi dać dziecku sygnał. Hmm, coś tu się zmieniło. Musi być także stabilna, nie uginać się, może mieć dłuższy uchwyt. Lepiej też zaopatrzyć się w zapasową łyżeczkę lub kupić w komplecie, aby przy zainteresowaniu dziecka nowym sprzętem nie przerywać co chwila posiłku, tylko spokojnie sięgnąć po zapasową. Tak jak wszystkich czynności, dziecko musi nauczyć się, jak należy jeść łyżeczką. Dajmy mu trochę czasu. Może początkowo wypluwać jedzenie lub wypychać łyżeczkę językiem z buzi. Jest to wspomniany wcześniej odruch wypychania. Nie dlatego, że mu nie smakuje, ale to całkiem nowe doznanie, które musi zaakceptować. Nie wpychamy łyżeczki na siłę i nie przechylamy jej pionowo, zgarniając pokarm górną wargą dziecka. Wprowadzamy łyżeczkę do buzi dziecka poziomo, lekko dociskamy środek języka i wysuwamy. Dziecko pomału nauczy się ściągać pokarm wargami. Dajmy maluchowi trochę czasu. Zadbajmy o spokój i dobrą atmosferę. Dbajmy o to, aby nowe doświadczenia kojarzyły się ze spokojem i pełną akceptacją. Pozwólmy dziecku na jedzenie rączką, brudzenie się, nie wycierajmy buzi po każdej podanej łyżeczce czy kęsie. Przygotujmy się na bałagan w najbliższym otoczeniu, zaopatrzmy się w łatwy do czyszczenia fotelik, blat, pomyślmy wcześniej o zabezpieczeniu podłogi i zaopatrzmy się w odpowiedni śliniak.
Karmiąc łyżeczką, wystarczyć powinien tradycyjny śliniaczek. Natomiast w początkowym etapie samodzielnego jedzenia warto pomyśleć o śliniaku z długimi rękawami lub rynienką. Jeśli chodzi o talerzyki, początkowo dziecko może jeść bezpośrednio z blatu krzesełka. Może mieć matę przylegającą do blatu. Maty i talerzyki na pokarmy stałe mogą mieć przegródki. Niektóre dzieci wolą, gdy pokarmy nie stykają się ze sobą. Dobrze, gdy są z wytrzymałego, bezpiecznego tworzywa. Najpierw dziecko musi nabyć umiejętność jedzenia łyżeczką, zbierania pokarmu z łyżeczki. Później możemy zacząć wprowadzać naukę picia, najlepiej z otwartego kubka. Wybór kubka jest bardzo ważny, ponieważ te kubki, które umożliwiają dziecku ssanie, utrwalają nieprawidłowe wzorce połykania i mogą powodować wady zgryzu oraz wymowy. Najlepsze będą kubki, które wymuszają na dziecku naukę prawidłowego picia. Lepiej wprowadzić kubek typu trzysta sześćdziesiąt stopni, gdzie dookoła twardych brzegów są niewielkie otworki. Można równolegle mieć przy sobie popularny bidon ze słomką, gdzie słomka jest dość krótka i twarda, gdy na przykład gdzieś idziemy. Dobrym rozwiązaniem są takie kubki, gdzie nie trzeba zbytnio przechylać kubeczka, a opiera się o dolną wargę, kształtując prawidłowe nawyki picia. Wraz z nabywaniem umiejętności jedzenia pokarmów o różnych smakach, strukturze, temperaturze, akcesoria nieco się zmieniają. Łyżeczki stają się głębsze, bo posiłki stałe mają już nasycić dziecko, zastępować posiłki mleczne. Dziecko radzi sobie już dobrze ze ściąganiem pokarmu z łyżeczki. Zaczynamy też wprowadzać maniery przy stole. Samodzielne jedzenie rączką zaczyna zastępować używanie sztućców. Pierwsze doroślejsze sztućce powinny mieć nieco szerszy uchwyt, aby rączka chwyciła je pewnie. Nie ma jednej idealnej łyżeczki, kubeczka, talerzyka. Wszystko należy dobrać indywidualnie. Podzieliłam się z Wami, drodzy rodzice, jedynie radami, które wydają mi się najistotniejsze z mojego punktu widzenia. Mam nadzieję, że udało mi się choć trochę rozwiać Wasze wątpliwości. Trzymajcie się i rośnijcie zdrowo.